Witam serdecznie. W tym oto krótkim materiale chciałbym przedstawić, jak działa system zmęczenia oraz punktów kreatywności. Jak możecie zauważyć, po dolnej lewej części ekranu zmęczenie, punkty bardzo szybko spadają. To jest oczywiście przygotowane tylko na testy. Jak już oficjalnie wyjdzie serwer, to niestety będą te punkty bardzo wolno spadać. Także do rzeczy. Znajdujemy się w kopalni siarki, jak się nie mylę. Zobaczmy mój stan ekwipunku. Aktualnie posiadam 31 siarki i zaczynamy kopać. Także wpisujemy odpowiednią ku temu komendę. I jak zauważyliście, zmęczenie wzrosło o 8. Punkty zmęczenia także się zaktualizowały. I jak w tej chwili wpiszę tą samą komendę, wyskoczy nam, że jesteśmy zbyt zmęczeni, aby kopać. I jeszcze raz, mamy teraz 32 siarki. Wpiszę odpowiednią komendę. Jesteśmy zbyt zmęczeni i nic za to nie dostajemy. Jest nadal 32 siarki. Teraz skupmy się na systemie punktów kreatywności. Niech tylko zmęczenie spadnie poniżej 90. O. Weźmy przykładową komendę QB4. I jak możecie zauważyć, wykuliśmy oręż. Punkty kreatywności spadły o 40. Liczba się zaktualizowała, zmęczenie wzrosło o 10 i jest tutaj kolejna wartość naszych umiejętności. Jak wpiszemy komendę ukośnik umiejętności, to wskaże nam aktualną liczbę punktów. Punkty umiejętności 200. Nie będę teraz dokładnie wyjaśniał, na czym polegają te punkty umiejętności. Przekonacie się już na serwerze. I jeszcze przedstawię jedną rzecz, że jak znów wpiszę QB4, to jestem zbyt zmęczony, bo jest liczba powyżej 90. Oczywiście wykuło nam to maczugę z kolcami, których aktualnie mamy dwie. Znów piszę QB4. Tym razem nie spełniam wymogów punktów kreatywności i maczuga z kolcami nie wpada kolejna. Także system jest w pełni zabezpieczony. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i niedługo zapraszam na serwer, który wystartuje.